Wiemy, że odwołujemy się do jednego konkretnego przypadku. Dlatego wziąłem sobie za ten przypadek ciebie, żeby moje argumenty były silniejsze i żebym bardziej wiedział, co chcę powiedzieć.
Maciek, nie masz streama.
A taka zwykła funkcja,
Teraz już jest.
Dam mu rolę medialny chłopak, zaczekaj.
<laughs> Dobra, teraz już jest stream. Słychać? Słychać czy nie?
że odwołujemy się do jednego konkretnego przypadku.
Nie, ty zacząłeś być taki od tygodnia.
Dlatego wziąłem sobie za ten przypadek.
O, przez mi powiadomienie przyszło.
Powiedzcie, czy słychać.
Ale ja...
Guys.
No czekaj, halo, YouTube.
Michał, ja nie chcę nic mówić. Ja dosłownie nie chcę nic mówić.
Nie mów.
Słychać czy nie?
To nie mów.
A, wyciszył się. Dobrze, zaraz sobie wyjaśnimy.
To nie mów, jak nie chcesz nic mówić.
Dalej.
No wejdź na tego streama i mi powiedz, czy słychać.
No nie ma streama nawet.
Już nie ma żadnego streama.
Jest.
Mówię ci.
No jak nie ma? Słychać wszystko.
A, dobra, na YouTubie.
No klikam w YouTube'a i nie ma nic.
Słychać, słychać na YouTube, wszystko słychać, Maciek.
O, świetnie,
Was też słychać, tak?
O, teraz jest.
No,
Michał.
No i pięknie.
ale
Świetnie, Michał.
o co ci teraz chodzi, Grasa?
O, tak.
Możemy sobie dalej mówić. Na czym my skończyliśmy?
Co?
Dostał rolę medialny chłopak.
A, pamiętam już.
Znaczy my skończyliśmy. A, nie jesteś zmutowany, dobra.
Na jakiej?
<laughs>
Jaki był twój argument? Nie jesteś zbudowany? Co?
Nie jesteś zbudowany.
Zmutowany.
A jesteś zbudowany. No dobry argument.
To też mówię. To też jest tak. No to fakt,
Ej, weźcie, dajcie
To jest,
tak.
lajka na transmisji.
to jest giga czat argument.
Proszę.
No, jesteś
A Rona
Dajcie.
zbudowany, nie masz prawa głosu.
Moriarty, co tam mówiłeś?
Michale, wracając.
Nie.
Dobrze.
Zmień ton głosu, to wtedy pogadamy. Zmień taki ton głosu, jaki miałeś miesiąc temu.
Musisz zrobić taki kobiecy, to Michał się posłucha.
<laughs>
Jak powiesz UW ładnym głosem, to on nawet ci da admina.
To już od razu... Nie, ja ci powiem tak, rób na streamie dymy, rób tego.
Dobra. Zmieniłem. Mogę mówić.
Wszystkich weebów tu sprowadź i będziesz przed wyjściem
Ha!
Chcę ci tylko powiedzieć jedną rzecz.
Żeby nie było tuniki, wszyscy wyłączajcie.
Ja chcę ci powiedzieć tylko jedną rzecz.
Bo żeby nie... Jeśli...
To mów.
Ty nie mów, nie mów.
O, bo.
Ja jestem tak.
Przepraszam, nie mogę to już słuchać.
Czyli naprawdę ciągle ktoś mnie wyrzuca i nie mogę dosłownie powiedzieć, co chcę, tak?
Czemu Suszko ma admina?
I to jest administracja na poziomie tego serwera.
To mów do rzeczy. What's your point? What's your point? Nie obrażaj nas, tylko konkret.
Nie, no ja za chwilę coś co...
Jakby, Michał, ty mi nie mów, że Gracjan, ty się taki stałeś od tych.
<laughs>
Gracjan, what's your point?
Dobra, daj mi się wypowiedzieć, czekaj. Czekaj, nie mutuj go, Kolizer, przestań. Nie słychać go.
Przestaniecie mi przerywać? Mogę się wypowiedzieć w spokoju?
Dawaj. No dawaj, dawaj. Nie, nie mutuj, Kolizer, nie mutuj go, dobra?
Ty mi nie mów, że ja jestem jakiś od tygodnia.
Gracjan, pamiętaj, że ja mam streama włączonego i uważaj, co mówisz.
No dobra, ale ty mi nie mów, że ja jestem jakiś od tygodnia, że tak się zachowuję. Po prostu, Michał, ja jestem bardzo złożonym człowiekiem.
No. No.
Ja w ogóle nie ufam ludziom.
No.
Każdy jest złożony.
Ja nigdy prawie... Jest niewiele osób, którym pokazałem prawdziwego siebie.
To prawda.
Więc mi nie mów,
No.
Gracjan, ja mam streama,
Pokazałeś.
że ja się...
proszę.
Więc nie mów mi, że ja stałem się jakiś...
Ładnie proszę.
Popatrzcie, to będzie 50...
Poczekaj.
Popatrzcie, to będzie 50 obserwujących!
Więc, Michał, nie mów mi, że ja stałem się jakiś od jakiegoś czasu, bo ty w ogóle mnie nie znasz. Dosłownie, ja ci mogę przyrzec, że ty w ogóle mnie nie znasz jako człowieka, jakim człowiekiem jestem, więc nawet nie masz prawa wypowiadać się, jaki jestem naprawdę, a jaki nie jestem.
To po co udajesz jakiegoś randoma?
Dobra, Rekę dołączaj.
Co?
Więc
Dobra, czyli że w takim razie masz bana.
Rekę dołączaj.
chciałem tylko to powiedzieć.
To po co udajesz jakiegoś chłopa, którym nigdy nie jesteś? To jest głupie.
No i właśnie do takiego samego wniosku doszedłem, dlatego próbowałem zachowywać się tak, jak uważam.
Dokładnie tak.
Poza tym ten mój głos to był tylko dla wkurzania Senski.
A ty cały czas jesteś taki sam.
A teraz wypowiadam się normalnie, tak?
Jakiego senski?
Ale teraz wypowiadam się normalnie.
Nie, wcale nie, wcale nie.
Ja takiego słowa,
Zostałem
Nie ma
takich
przestać.
senski.
słów, takiego tonu głosu używam, Mateuszek, w dwóch sytuacjach.
Nie trzymam.
Kiedy chcę wkurzyć Senskę, bo wiem, że to wkurza.
A tu senski nie ma.
I kiedy... Ale i druga sytuacja, kiedy próbuję z kimś przeprowadzić dyskusję na normalnym poziomie, podstawiając argumenty.
A to nie jest debata oksfordzka.
I dosłownie...
To się nie wyszło.
Ale mnie nie obchodzi debata oksfordzka, mnie nic nie obchodzi, Mateusz.
Dobra, startuj to, bo nie
Nie obchodzi cię?
Ja zawsze tak rozmawiałem z ludźmi, kiedy chciałem.
wytrzymam. Proszę.
Od czasu do czasu po prostu trzeba dosłownie
Czemu cię nie obchodzi debata oksfordzka?
Gracjan, dzięki tobie 7 osób już jest.
na poziomie porozmawiać z jakimiś ludźmi.
Dobra, ale w czym tkwi kurwa problem?
7 osób? O kurde.
Ja nie rozumiem, dlaczego teraz jest ta dyskusja.
No, ja też nie.
Problem tkwi w tym, że nie jesteś jeszcze zbanowany na tym serwerze, taki jest problem.
Gracjan chce sobie pogadać trochę.
Gdzie opór?
Nie ty, Mateusz, mówisz, że nie, ty się teraz wyrażasz wszystkim.
Rzecz ty?
Kto pytał?
Dobra, udostępnij wam wszystkim linka.
Point.
Gdzie opór?
Na
Jakie odklejenie.
Ja wiem, że ja nie mam mieć bana.
Dalej nie
Ale
Co ty gadasz,
rozumiem.
gdzie opór?
Guys, mamy średni czas oglądania minutę 25.
Maciek?
Kozacko.
Nie.
Świetnie, ale co ty gadasz do mnie, bo coś mówiłeś.
Super jesteś, Manio. Nie zmieniaj się.
Potężny streamer.
Potężny streamer.
Potężny streamer Manio232.
A ty widzisz
Ciekawe, kto to ogląda.
Manio, przypomnę wam o Manio Industries.
licznik łapek w dół?
Mania Industries, dokładnie.
Maciek, widzisz licznik łapek w dół, czy też go nie widzisz?
Blue Industries on top.
Czego widzę?
O, łysy się,
Licznik łapek w
Szymon.
łysy.
dół?
Nie, nie słyszę.
Widzisz łapki w dół?
Nie, nie. Nie widzę.
A, no chuj.
Dobra,
Nie dawaj.
Masz dwie.
3-minutowy sojusz.
Kto jest kim? Wyłączcie sobie niki i te.
O.
Masz dwie łapki w dół i dwie w górę.
Wszystko ma być wyłączone. Oskar chyba jeszcze to nie ma wyłączonego.
Maciek duży.
No nie, czekaj.
Kto tu jest?
3-minutowy sojusz.
Kto tu jest? Halo.
Dupę sadzam do buta.
To ja.
Dupa.
Ja jestem czarny.
A jakim jestem?
To ja, to ja.
Ty jesteś łysolem, wy jesteście ten sam. Ty, Oskar, masz wyłączone te, niki i te.
Nie, a gdzie to zrobić?
Wejdź w tego. W opcję.
O, Krasem ucich to zaraz go zbanuję.
Rozgrywka. Interfejs wejdź i wszystko poza pokaż interfejs HUD masz wyłączyć.
Się wypowiedział, mamy w słowie.
Ej, ja mam zapis tego, ja mam zapis tego na streama. Ja mam zapis włączony.
No oczywiście, że tak. Zaraz to zapiszemy i...
<laughs> Jak Gracjan się tam kłóci.
Wyłączyłeś?
No.
Oczywiście, że tak.
Ty mi nie mów, bo mnie nie znasz.
Nie znacie mnie naprawdę.
<laughs>
Nie pokazałem swojej prawdziwej twarzy.
Guys, nie znacie mnie. Nie pomagacie.
Poki. Się za chwilę popłaczę dla oglądalności.
<laughs>
Goj.
Manio, ale czy ty byś mógł robić?
Ten co się śmieje.
Co?
Dobra,
Grasz?
No tak, już
To nie jest śmieszne.
Koliza, gdzie ty jesteś?
jestem.
Którym jesteś?
Jestem czarny.
Niger? A ja który?
Tak.
To ty?
<laughs> Żeś powiedział nas.
To ja, to ja.
To ty?
Który? Ty jesteś ty?
Czekaj.
Ty?
To ty? To ty?
To chodź, to chodźcie.
Zaraz
Na streamie
Czekajcie, czekaj.
zbanują Maniowi streama.
The Forest wczytuję u Mani.
Szybko, szybko chodź.
Oskar, poczekaj.
Cześć, to ty biegniesz tam?
Tak, to jest. No jestem czarny!
To ty? A ja kim?
Manio.
Co?
No ty jesteś łysy.
Gdzie ty jesteś? Chodź pod samolot.
Mejunem!
W samolocie jestem.
<laughs>
Mejun.
Dobra, teraz taktyka jest taka, Michał. Idziemy do jakiejś, do jaskini. Ja znam wszystkie jaskinie i wszystkie bronie. Lecimy do tych najlepszych, zbieramy ich, rozwalamy.
Dobra, zniszczymy ich, zniszczymy ich.
Zniszczymy ich.
Oni nie mają szans.
A pamiętajcie, jak tego.
Dalej, Maniu.
Nie ma oporu.
Dobra, to lecimy. Jesteś, gdzie ty, Michał, jesteś?
Czekaj, bo ja walizki muszę
Tutaj
Chłopaki, gdzie opór?
zebrać.
wychodzi w moim.